Aleksander Sterling postrzegał świat przez pryzmat wydajności. Czas był zasobem, emocje zobowiązaniem, a ludzie aktywami lub przeszkodami. Jego apartament na ostatnim piętrze wieżowca był tego odzwierciedleniem, minimalistyczny, chłodny, urządzony w odcieniach szarości i chromu, z oknami od podłogi do sufitu, z których roztaczał się widok na miasto pulsujące danymi i transakcjami. Był to świat, który zbudował, którym zarządzał i w którym czuł się bezpiecznie. Aż do teraz. W jego sterylnym świecie pojawiła się anomalia. Miała na imię Elżbieta, miała sześć lat, wielkie, przestraszone oczy i milczała. Była córką jego zmarłej siostry, kobiety, z którą od lat nie utrzymywał kontaktu, pogrążony w budowaniu swojego imperium. Testament uczynił go jej jedynym opiekunem. Dla niego była to kolejna nieplanowana fuzja, problem logistyczny, który należało rozwiązać. Zorganizował dla niej pokój, zatrudnił najlepszą agencję niań i założył, że problem zniknie. Ale Elżbieta, albo Ela, jak nazywała ją jego siostra w nielicznych listach, które teraz czytał, nie znikała. Była cichą, drobną obecnością, która nawiedzała jego idealnie uporządkowany dom. Nie mówiła ani słowa. Lekarze nazwali to mutyzmem wybiórczym, traumą po nagłej utracie matki. Dla Aleksandra była to po prostu kolejna niedziałająca część systemu. Trzymała w rękach zniszczonego pluszowego misia, którego futro było wytarte od lat uścisków, a jego jedyne szklane oko zdawało się patrzeć na Aleksandra z cichym wyrzutem. Pewnego ranka jego asystentka poinformowała go o problemie. Fundusz powierniczy, który jego siostra założyła dla Eli, wymagał osobistej weryfikacji tożsamości opiekuna w konkretnym oddziale banku. Procedura, której nie można było obejść telefonem, e-mailem ani armią prawników. Aleksander westchnął z irytacją. Była to strata co najmniej dwóch godzin z jego dnia, w którym każda minuta była przeliczana na tysiące. Postanowił załatwić to szybko i bez rozgłosu. Ubrał się w prosty, szary sweter i dżinsy, a nie w swój zwykły, szyty na miarę garnitur. Nie chciał być rozpoznany jako Aleksander Sterling, prezes zarządu. Chciał być anonimowym klientem, wejść, podpisać, co trzeba i wyjść. Była to kolejna transakcja, nic więcej. Bank był ucieleśnieniem biurokratycznej stagnacji. Marmurowe posadzki były imponujące, ale powietrze było gęste od zapachu papieru i cichej desperacji. Poinformował młodą pracownicę przy kontuarze o celu swojej wizyty. Powiedziała mu, że takie sprawy załatwia tylko kierownik oddziału, pan Kowalski. Chce porozmawiać z kierownikiem. To pilne, powiedział Aleksander, starając się, by jego głos brzmiał neutralnie, a nie jak rozkaz, do którego był przyzwyczajony. Pracownica spojrzała na jego zwyczajne ubranie, a potem na kolejkę za nim. Jej uśmiech był wymuszony i pozbawiony ciepła.
Kierownik jest teraz zajęty. Proszę usiąść i czekać. Zostanie pan zawołany. Aleksander zacisnął zęby. Czekanie. Było to coś, czego nienawidził z pasją zarezerwowaną dla spadających akcji i nieudanych przejęć. Ale nie chciał robić sceny. Usiadł na niewygodnym krześle, zerkając na zegarek. Każde tyknięcie sekundnika było jak kropla kwasu na jego nerwach. Minęło dziesięć minut. Potem dwadzieścia. Widział gabinet kierownika przez szklaną ścianę. Pan Kowalski, mężczyzna o zadowolonej minie i zbyt ciasnym kołnierzyku, śmiał się głośno, rozmawiając z innym klientem, starszym mężczyzną w nienagannym garniturze, którego Aleksander rozpoznał jako lokalnego dewelopera. Była to uprzejma, towarzyska rozmowa, a nie pilna sprawa bankowa. Po czterdziestu minutach deweloper wstał, uścisnął dłoń Kowalskiego i wyszedł. Aleksander również wstał, spodziewając się, że teraz jego kolej. Ale kierownik podniósł słuchawkę telefonu i zaczął prywatną rozmowę, odwracając się plecami do sali. Aleksander usiadł z powrotem, czując, jak w jego żyłach narasta zimna furia. Nie chodziło o arogancję. Chodziło o rażącą nieefektywność. O pogardę dla czasu drugiego człowieka. Godzina. sześćdziesiąt minut straconych bezpowrotnie. Obserwował, jak pracownicy poruszają się w spowolnionym tempie, jak plotkują przy dystrybutorze z wodą, jak ignorują rosnącą kolejkę. Ten oddział był chory, zainfekowany a... W końcu, po upływie dziewięćdziesięciu dwóch minut, pracownica zawołała go niechętnym gestem. Aleksander wszedł do gabinetu Kowalskiego, a ten nawet nie podniósł wzroku z nad jakichś papierów. Tak? Czym mogę służyć? Mruknął kierownik, jakby robił mu łaskę. Jestem Aleksander Sterling. Przyszedłem w sprawie funduszu powierniczego Elżbiety Sterling, powiedział Aleksander cicho, ale z precyzją, która sprawiała, że jego podwładni drżeli. Nazwisko w końcu przykuło uwagę Kowalskiego. Podniósł wzrok, zmierzył Aleksandra od stóp do głów, a na jego twarzy pojawił się wyraz niedowierzania, a potem paniki. Sterling. To nazwisko było synonimem władzy w tym mieście. Jego firma posiadała w tym banku konta korporacyjne warte setki milionów. Twarz Kowalskiego zmieniła kolor z różowego na blady. Gwałtownie wstał. Pan Sterling. Przepraszam, ja, ja nie wiedziałem. Myślałem, że pan... Proszę usiąść, proszę. Czego pan sobie życzy? Kawy? Herbaty?
Aleksander pozostał na stojąco. Patrzył na spoconego, przerażonego mężczyznę i nie czuł satysfakcji. Czuł tylko zimne, wyrachowane obrzydzenie. Życzę sobie, panie Kowalski, żeby załatwił pan tę sprawę. Natychmiast. A potem życzę sobie, żeby przygotował pan dokumenty do zamknięcia wszystkich moich kont osobistych i firmowych w tym banku. Mój zespół skontaktuje się z panem jutro w celu transferu środków. Stracił pan dzisiaj znacznie więcej niż tylko mój czas. Zanim Kowalski zdążył wydukać kolejne przeprosiny, Aleksander był już przy drzwiach. A tak przy okazji, dodał, odwracając się na chwilę. Ten fundusz, dla którego kazał mi pan czekać półtorej godziny, jest przeznaczony dla sześcioletniej sieroty. Może następnym razem, gdy będzie pan oceniał pilność sprawy na podstawie ubrania klienta, warto o tym pomyśleć. Wyszedł, zostawiając za sobą ciszę przerywaną tylko gwałtownym oddechem kierownika, który właśnie zrozumiał skalę swojego błędu. Dla Aleksandra nie była to zemsta. Była to prosta konsekwencja. Zła usługa została wy... System został naprawiony. Jednak w drodze do domu coś w nim pękło. Myśl o Eli, o sierocie, dla której tu był, uderzyła go z nieoczekiwaną siłą. Nie chodziło o fundusz. Chodziło o nią. Po raz pierwszy od jej przybycia pomyślał o niej nie jako problemie, ale jako dziecku. Dziecku, które straciło wszystko. Kiedy wszedł do apartamentu, zastał nową nianię, panią Hannę, siedzącą na podłodze w pokoju Eli. Kobieta w średnim wieku o łagodnych oczach nie próbowała zmuszać dziewczynki do mówienia. Po prostu siedziała obok niej i cicho rysowała w swoim szkicowniku. Ela, jak zwykle milcząca, przyglądała się jej z uwagą. Aleksander zatrzymał się w drzwiach, niewidoczny. Pani Hanna narysowała małego ptaszka, a potem spojrzała na dziewczynkę. Wiesz, Elu, czasami, kiedy słowa są zbyt ciężkie, można je narysować. Albo można je przytulić, tak jak ty przytulasz swojego misia. On zna wszystkie twoje sekrety, prawda? Ela nie odpowiedziała, ale jej mała rączka mocniej zacisnęła się na plu. Aleksander poczuł ukłucie w piersi, obce i niewygodne uczucie. Przez te wszystkie dni próbował zarządzać sytuacją z dystansu, rzucając w nią pieniędzmi i personelem. Nigdy nie przyszło mu do głowy, żeby po prostu usiąść obok niej na podłodze. Tego wieczoru, po tym jak pani Hanna poszła do domu, Aleksander wszedł do pokoju Eli. Dziewczynka już spała, a jej twarz w świetle księżyca wyglądała na kruchą i bezbronną. Miś leżał obok niej na poduszce.
Aleksander usiadł na skraju łóżka, ostrożnie, by jej nie obudzić. Zaczął przeglądać dokumenty, które w końcu otrzymał z banku. Nie tylko te dotyczące funduszu, ale całą teczkę, którą przekazał mu prawnik jego siostry. Znalazł listy, zdjęcia, rysunki Eli. Na jednym ze zdjęć jego siostra, uśmiechnięta i pełna życia, trzymała na rękach roześmianą Elę. Wyglądali na szczęśliwych. Aleksander poczuł falę winy. Był tak zajęty budowaniem swojego życia, że przegapił życie swojej jedynej siostry. Wśród dokumentów finansowych zauważył coś niepokojącego. Regularne, duże wypłaty z konta jego siostry na rzecz jej szwagierki, Matyldy. Wypłaty, które nasiliły się tuż przed jej śmiercią. A potem, w ostatnim liście, który jego siostra napisała, ale nigdy nie wysłała, znalazł zdanie, które zmroziło mu krew w żyłach: boję się Matyldy. Ona patrzy na Elę, jakby była nagrodą pieniężną, a nie dzieckiem. Muszę chronić moją córkę. Nagle wszystko stało się jasne. Mutyzm Eli. Jej strach. To nie była tylko trauma po stracie matki. Coś jeszcze się wydarzyło. Coś, co miało związek z ciotką Matyldą, która po śmierci siostry Aleksandra przez krótki czas opiekowała się Elą, zanim odnaleziono testament. Następnego dnia Aleksander nie poszedł do biura. Zlecił swojemu zespołowi prawnemu i prywatnemu detektywowi zbadanie sprawy Matyldy. Sam spędził dzień w domu. Kiedy pani Hanna przyszła, nie ukrył się w swoim gabinecie. Usiadł w salonie, udając, że pracuje na laptopie, ale tak naprawdę obserwował. Widział cierpliwość i ciepło pani Hanny. Widział, jak przyniosła Eli glinę i jak razem, w milczeniu, lepiły małe figurki. Widział, jak po godzinie dłoń Eli niepewnie sięgnęła i dotknęła dłoni niani. To był mały gest, ale dla Aleksandra był jak trzęsienie ziemi. Późnym popołudniem zadzwonił dzwonek do drzwi. Aleksander otworzył i zobaczył kobietę o ostrych rysach i chciwych oczach. Ciotka Matylda. Przyszłam zobaczyć się z moją siostrzenicą, oznajmiła, próbując wejść do środka. Za nią stał jej prawnik. W tym samym momencie zza rogu wyłoniła się Ela, idąc za panią Hanną. Na widok Matyldy dziewczynka zamarła. Jej oczy rozszerzyły się z przerażenia. Upuściła misia, a z jej ust wydobył się cichy, zduszony skowyt. Cofnęła się gwałtownie i schowała za nogami Aleksandra, drżąc na całym ciele. To był ten moment. Moment, w którym wszystkie wykresy, zyski i straty przestały mieć znaczenie. Aleksander poczuł falę pierwotnej, opiekuńczej wściekłości. Położył dłoń na głowie Eli, czując jej drżenie. Spojrzał na Matyldę zimnym, stalowym wzrokiem.
Nigdy więcej nie zbliżysz się do tego dziecka, powiedział głosem cichym, ale ostatecznym. Prawnik Matyldy wystąpił naprzód, podając mu pismo. Moja klientka wnosi o przyznanie jej opieki nad dzieckiem. Uważa, że jest pan nieodpowiednim opiekunem, zimnym człowiekiem biznesu, który nie ma czasu ani serca dla dziecka. Jesteśmy przekonani, że sąd przyzna nam rację. Aleksander uśmiechnął się, ale w tym uśmiechu nie było ani krzty wesołości. Proszę przekazać swojej klientce, że może spróbować. Ale niech wie, że użyję każdego zasobu, jaki posiadam, by ją zniszczyć. A teraz proszę opuścić mój dom. Bitwa o Elę przeniosła się do sali sądowej. Matylda i jej prawnik przedstawili Aleksandra jako bezdusznego milionera, który postrzega dziecko jako niedogodność. Mówili o jego długich godzinach pracy, o jego emocjonalnym dystansie. Malowali obraz kochającej ciotki, która pragnie tylko dobra dla swojej osieroconej siostrzenicy. Kiedy przyszła kolej na Aleksandra, jego prawnik przedstawił dowody finansowe zebrane przez detektywa. Wykazał, że Matylda systematycznie okradała swoją siostrę, a po jej śmierci próbowała przejąć kontrolę nad funduszem powierniczym Eli. Argumentował, że jej motywacją była chciwość, a nie miłość. Ale to zeznanie samego Aleksandra zmieniło bieg rozprawy. Wstał i podszedł do barierki. Nie mówił o pieniądzach. Mówił o swoich błędach. Wysoki sądzie, to prawda, zaczął, a jego głos był zaskakująco mocny. Przez większość mojego życia byłem człowiekiem, którego opisuje adwokat pani Matyldy. Byłem zimny. Byłem skupiony na pracy. Zaniedbałem swoją siostrę i nie poznałem jej córki, dopóki nie było za późno. To wszystko jest prawdą i będę z tym żył do końca moich dni. Zrobił pauzę, a na sali zapadła cisza. Ale w ciągu ostatnich kilku tygodni ta mała dziewczynka nauczyła mnie więcej o życiu niż wszystkie moje transakcje biznesowe razem wzięte. Nauczyła mnie, że prawdziwa wartość nie leży w cyfrach na koncie bankowym, ale w poczuciu bezpieczeństwa w oczach dziecka. Nauczyła mnie, że cisza może być głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Tak, może nie byłem gotowy, by być ojcem. Ale uczę się. I przysięgam przed tym sądem i przed pamięcią mojej siostry, że poświęcę resztę mojego życia, aby upewnić się, że Ela jest bezpieczna, kochana i szczęśliwa. Jego słowa były szczere, surowe i pełne emocji, których nikt, kto go znał, nigdy by się po nim nie spodziewał. Sędzia, starsza kobieta o surowym, ale sprawiedliwym spojrzeniu, słuchała uważnie. Na koniec sędzia poprosiła o rozmowę z Elą w swoim gabinecie, w obecności psychologa dziecięcego i pani Hanny. Matylda uśmiechnęła się z wyższością, pewna, że nieme dziecko nie będzie w stanie niczego przekazać. Po dwudziestu minutach wrócili na salę. Sędzia usiadła na swoim miejscu, a jej twarz była nieprzenikniona.
Sąd wysłuchał obu stron, zaczęła formalnym tonem. Dowody finansowe przeciwko pani Matyldzie są niepokojące i zostaną przekazane prokuraturze. Jednak w sprawach opieki najważniejsze jest dobro dziecka. Spojrzała na Elę, która siedziała obok Aleksandra, trzymając go za rękę. Pani psycholog zapytała Elżbietę, gdzie czuje się bezpiecznie. Dziecko nie odpowiedziało słowami. Ale wzięło kartkę papieru i narysowało dwie postacie. Dużą postać trzymającą za rękę małą postać. A nad nimi narysowała dach. Dom. Sędzia podniosła rysunek. Prosty, dziecięcy, ale jego przesłanie było jednoznaczne. Następnie pani psycholog zapytała, kto jest na rysunku. Elżbieta podeszła do stołu i wskazała palcem. Wskazała na dużą postać, a potem spojrzała na pana Sterlinga. Następnie wskazała na małą postać i na siebie. Nie mam wątpliwości, gdzie jest dom tego dziecka. Twarz Matyldy stężała w grymasie wściekłości. Młot sędziego uderzył. Opieka w całości zostaje przyznana panu Aleksandrowi Sterlingowi. Sprawa zamknięta. Na korytarzu Aleksander kucnął przed Elą. Po raz pierwszy nie wiedział, co powiedzieć. Ale nie musiał nic mówić. Ela puściła jego rękę, zrobiła kroczek do przodu i objęła go za szyję. To był pierwszy uścisk, jaki od niej otrzymał. Pierwszy znak prawdziwego zaufania. Aleksander zamknął oczy i przytulił ją mocno, czując, jak topnieje ostatnia lodowa skorupa wokół jego serca. W tym momencie, na zimnym, marmurowym korytarzu sądu, nie był już prezesem. Był ojcem. Minął rok. Apartament na ostatnim piętrze nie był już sterylnym sanktuarium szarości i chromu. Na ścianach wisiały kolorowe rysunki. Na dywanie leżały zabawki. Z głośników płynęła muzyka z bajek, a nie notowania giełdowe. Aleksander siedział na podłodze, budując z klocków zamek. Wychodził z biura każdego dnia o piątej. Jego firma nadal prosperowała, może nawet lepiej niż wcześniej, ponieważ nauczył się ufać swoim ludziom. Jego priorytety uległy całkowitej zmianie. Ela siedziała naprzeciwko niego, podając mu kolejne klocki. Mówiła. Niedużo, ale jej głos stawał się coraz silniejszy każdego dnia. Była radosnym, ciekawym świata dzieckiem, które powoli leczyło swoje rany. Pani Hanna, która stała się częścią ich małej rodziny, uśmiechała się do nich z fotela. Wyżej, wujku. Zamek musi mieć wyższą wieżę. Zaśmiała się Ela, a dźwięk jej śmiechu był dla Aleksandra najcenniejszą rzeczą na świecie. Tego wieczoru, gdy kładł ją spać, Ela przytuliła swojego starego misia.
Wujku? Szepnęła. Tak, skarbie? Odpowiedział, poprawiając jej kołdrę. Kocham cię, powiedziała cicho, ale wyraźnie. Aleksander poczuł, jak do oczu napływają mu łzy. Pochylił się i pocałował ją w czoło. Ja też cię kocham, Elu. Bardziej niż cokolwiek na świecie. Stał przez chwilę w jej pokoju, patrząc, jak zasypia. Potem podszedł do wielkiego okna i spojrzał na miasto. Kiedyś widział w nim tylko siatkę możliwości i zysków. Teraz widział coś zupełnie innego. Widział świat, który pewnego dnia pokaże swojej córce. Świat, w którym najważniejsze transakcje odbywają się nie w salach konferencyjnych, ale w cichych momentach miłości i zaufania. Zrozumiał, że tamtego dnia w banku nie stracił tylko dziewięćdziesięciu minut. Zyskał całe życie. A to była inwestycja warta każdej ceny.